Udało mi się złapać jakieś dzieciaki. Zastanowię się, co z nimi zrobić. Mam w planie je albo sprzedać, albo zrobić na nich eksperymenty. Nadejdzie dzień, kiedy to ja będę rządził tym światem.
O Boże. Ale mnie boli... Gdzie ja jestem? Co za miejsce jest?
Eee, cs- Ej, co jest? Gdzie jestem też? O Jezus.
Co to się dzieje?
A- Asher?
Co to jest?
E, chyba jesteśmy w celi.
Chyba nas złapali.
O mój Boże, a tak dobrze było.
Ja pierdzielę. Jedyne co pamiętam to było...
Weź, weź spróbuj.
Jedyne co pamiętam to jakiś strzał i nagle coś trafiło mnie w rękę takiego jakby kującego i z, zemdlałem? Albo uśpili mnie? Nie wiem.
Też coś takiego pamiętam. Wiesz co, weź znajdź coś tutaj, może jakoś spróbujemy uciec, a ja znajdę jakieś.
Okej, okej, no dobra. Coś poszukam, jak tutaj uciec stąd.
Asher, znalazłem coś.
O Jezu. Ale rarytasy takiego dawno nie jadłem już.
No, widać, że chcą chyba, żebyśmy przeżyli tutaj.
Chyba chcą. Albo chcą na nas jakieś eksperymenty zrobić.
Faktycznie. Widzisz coś tutaj takiego pożytecznego?
Właśnie, jedyne co widziałem, no to w sumie... Hmm. O!
Ej,
Patrz, co tu jest.
no widzę. Tylko jest mały problem, nie mamy jak do tego dosięgnąć.
Czekaj, może to, może przesuniemy tutaj o to i tym skoczymy.
Dobra.
Dobra. Dobra, to chyba wszystko już.
No, faktycznie. Dobra.
E! Widzisz to?
Też to widzę.
Kamera! Dobra, szybko zdejmijmy to, zaraz jej przyjdą może.
Dobra.
O, dobra, ściągnęliśmy ją. Co teraz?
Co? No, nie wiem.
Czekaj, może to dostanę. Kurde.
Teraz nie możemy dosięgnąć.
Słyszysz to? Szybko, chodź spać, szybko, chodź spać, chodź spać, chodź spać, chodź spać.
No, ej, szybko.
Kamerę schowaj gdzieś. O, chyba poszli już.
No, dobra, możemy zejść.
Teraz...
Wiesz,
To jest za niskie chyba.
no, wiesz co, pomóż mi przesunąć łóżko i może to nam pomoże.
Dobra, dobra, no. Oj, dobra, jest, udało się to przenieść, dobra.
Dobra.
Próbuj.
Chyba dosięgnę.
Może rozwalisz czymś?
Kurde. Czekaj, jesteś tutaj za tą szafką może?
Dobra, patrz, co mam.
Uuu. No to nieźle, to nieźle przeszukaliśmy. O tak.
Udało się. Dobra, poczekaj, wejdę i za chwilę ty też wejdziesz.
O kurde, dobra, jestem w tym wencie. Idź.
Dobra, chodź. Czekaj, tu jest jakieś przejście. Chcemy tam iść?
A przeskoczysz przez to, czy nie dasz rady?
A!
Kurde.
Padłem.
No to chyba nie mam innej opcji, nie?
Czy my znaleźliśmy się serio w toalecie?
E, no to chyba lepiej, bo chyba tu nikogo nie ma. Znaczy na pewno tu nikogo nie ma.
O jest, Jezus Maria, ale to jest niezadbane.
Mhm. Nie, że tutaj dbają o swoich więźniów.
Chodź tu.
Lustro też jest, taki, lustro też całe jest zaparowane, nic nie widać w nim.
Teraz. Właśnie. Chodź. Ale teraz ostrożnie. Dobra, jest czysto.
Okej.
O! Może tutaj coś znajdziemy.
Tu jest podejrzanie pusto.
Coś się oni szykują na nas pułapkę.
Nie wiem, może się, może się jakieś zebranie zrobili może. No to co, musimy iść dalej, nie?
No.
Chodź.
Chodź za mną.
Dobra, co tu jest? Kuchnia jakaś?
Strasznie jest tu nieczysto.
No, okropnie tu jest.
E, widzisz co tu jest? <coughs> Zaraz się zżygam.
To jest... Ale tu śmierdzi, Boże, dobra, chodźmy stąd, nie, chodźmy stąd szybko.
Dobra. Dobra. Chodź. O kurde! Co to się...
Szybko, chowaj się, chowaj się, chowaj się, pod stół. Kurde, za, za mały ten stół jest, gdzieś indziej szybko.
Tylko tutaj, za tymi!
Chodź, dobra, jest tutaj.
O mój Boże. Chwila. Mam przecież łom.
Gdzie oni są?
Sprawdzę.
Są tutaj?
Jeden jest w naszym pokoju.
Chyba, chyba patrzy, przeszukuje chyba. Teraz co my mam zrobić? Tu chodzą cały czas, pat patrolują.
Musimy się jakoś prześlisnąć.
Dobra.
Spokojnie teraz jeszcze nie? Idzie tam.
Gdzie?
A jakbyś, jakbyś się go pozbył?
Dobra, już, już trochę się przyzwyczaiłem do tych śmierci wszystkich. Nie, nie.
Szybko.
Prześlizg, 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 prześlizgnąłem się, nie zobaczył mnie.
Jak to?
Oni tak, oni też mniej widzą, bo mają takie maski.
Wiesz co robić.
A sami, sami w nich chodziliśmy i to widzi, widzi, widzia się przez to się ciężko patrzy.
Wiesz co robić.
Tak, gdzie on jest?
Przyjdę do toalety chyba. Okej, dobra, teraz.
Mam go.
O kurde. Udało ci się.
Jest tam drugi?
Drugiego nie ma w toalecie nawet. Nie wiem, gdzie jest, gdzie, nie wiem, gdzie jest, nie wiem, gdzie, nie wiem, gdzie jest następny.
Dobra, wiesz co? Idźmy dalej, poszukajmy.
Eee.
Chodź za mną.
Słyszę go chyba.
Nie ma go tu.
Okej. Gdzie tu jest wyjście stąd?
Czy to jest z tego wyjście?
Gdzie on jest? Co to za pokój? Wchodzimy tutaj?
Dobra, ale spokojnie. To jakaś pracownia.
No, chyba skończyli pracę już. Która godzina jest?
Chwila. Sprawdzę tutaj na komputerze. Godzina jest dwudziesta druga.
A to już po pracy mają chyba.
Mhm. Tak mi się wydaje. Dobra, wiesz co?
Czekaj, tutaj, czekaj, tu jest mapa w ogóle świata.
Tak?
O, o nie. Wiesz, gdzie jesteśmy?
Co? Gdzie?
Jesteśmy na jednej pracowni na Grenlandii.
O mój Boże.
Czy to wyjaśnia, dlaczego tu jesteśmy.
Dobra, wiesz co? Idź tam, a ja idę drugą.
O mój Boże, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Patrz, co znalazłem.
Czyli to stąd nas obserwowali.
Tak. Ej, tu jest rozpiska więcej chyba, to jest rozpiska więcej baz tutaj jest rozpisanych.
Czekaj, daj, sp- zobaczę, co to jest. Dobra. Jest! Mamy to. Chwila, czy...
Gdzie są jeszcze? Gdzie są niby jeszcze?
Dobra, a więc jedna z baz jest położona właśnie w Brazylii. I jedna jest położona w Austrii, w Europie. Oraz jedna jest położona w... Nie widać zbytnio. To akurat jest zablokowane.
Pokaż to.
Nie można tego zobaczyć. Spójrz. Jest potrzebne do tego hasło.
Fakty... Faktycznie. Czyli to jest... Czyli możliwe, że tam jest główna jakaś.
Wiesz co? Może w innych, jeśli uciekniemy z tego więzienia i przedostaniemy się do innych baz, może tam będzie to napisane.
Może.
Chwila. To może ktoś być.
Słyszę kroki. Cicho, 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 cicho.
Chowaj się.
Ja słyszę, chyba, kroki chyba ucichły.
Dobra. No. Chwila.
Chyba już nie ma.
Coś, coś tutaj znalazłem.
Co?
Daj mi zobaczyć.
Czego są kamery? Widzisz to?
No?
Są kamery czegoś. Czego to są kamery? Co to jest?
Nie mam pojęcia, ale chwila, znalazłem coś tutaj.
Co to za... Czy to nie jest to miasto czasami? Patrz!
Wow! Nie, dobra, mamy coś.
Wiesz co sądzę?
Ale patrz, to nie szukamy tego miasta, co byliśmy? Zobacz sobie.
Czyli oni nas śledzili przez ten cały czas.
Oni wiedzą już chyba, co mamy na myśli, co, co chcemy zrobić.
Wiesz co?
No.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma już uciekania, musimy się tym zająć. Dobra. Co tutaj jest? O mój Boże.
Wiem, jak to, to wygląda jak... Jak jakiegoś dyrektora albo jakiegoś szefa tego całego.
Wiesz co, może stąd wyjdźmy, może poszedł tylko na chwilę, więc lepiej żeby...
To są jakieś, to są jakieś pliki. Dobra, nie, ja je zostawiam, chodźmy stąd.
Zostawmy to.
Są drzwi otwarte?
Czyli ktoś tutaj był.
Nie, my tędy wchodziliśmy. Ale ty zamykałeś drzwi za sobą?
Nie?
A, to dobrze.
Daj mi chwilę. Zobaczmy, co tutaj jest. O! Jakieś wejście.
Gdzie? A tutaj.
Tutaj.
Co to jest?
Ha!
Aha, okej.
Jakaś brama. Co to ma być?
Co to jest?
Wrócił jakiegoś drona.
O. Zamknąłem się przed nosem mi.
Sorry.
Miał coś?
Wypuścił jakiegoś drona, ale nic przy sobie nie miał.
Oha. Coś tu dalej jest? Jakaś szatnia. Walizka, czekaj, przeszukam ją może. Co ja znalazłem? Patrz, co mam!
Co? <gasps> Ja.
To jest z czego co...
Serio? Takie...
Z czego co wiem, to chyba jest Uzi.
Ej, coś tutaj jest. Jakiś kod. Nie można tutaj wejść. Wiesz co?
Kod?
Poszukajmy jakiegoś kodu i może spróbujemy tam wejść.
Okej, dobra.
Dobra, rozdzielamy się.
Okej.
O!
Ale...
Znalazłem coś w jakiejś szafce.
Aha. Okej, idę.
Mam kod!
Kod?
Tak.
Dobra.
Ile? Dobra. Kod jest jeden, dwa, trzy, pięć. O. O mój Boże. Trzymają tutaj jakiś,
To są jak... Projekt jakiejś chyba zbroi.
jakaś zbrojownia.
<gasps>
Otworzyłeś.
Mogę założyć? Nie, ja bym tego nie zakładał. Zostawmy to może. Bo coś się skapnął, że zabraliśmy to.
Dobra, wiesz co?
Tylko zamknij, zamknijmy to, tak.
Zamknijmy.
Nie można.
O Jezus.
Dobra, idźmy stąd, idźmy, idźmy stąd, chodź.
Teraz na pewno się skapnie. Dobra, może zamknijmy chociaż to.
No. Dobra, chodź.
Ja tam widziałem jakieś laboratorium, tam było właśnie jakieś laboratorium, jak widziałem tutaj, w tym miejscu.
Żeby... O, faktycznie.
Blue, Blue Mountain Laboratories.
Oj, nie wiem, czy tam będzie bezpiecznie.
Nie wiem.
Ale dobra, zaufam ci.
Chodźmy tutaj.
Okej. Ej, widzisz, co tam jest za tymi drzwiami?
Widzę jakiś dużo naukowców. Można lepiej nie wchodzić tymi drzwiami. Liam, mam pomysł inny.
Jaki?
Pamiętasz, czego gościa zabiliśmy dopiero co?
Tak.
Przebierz się w jego strój i tam po prostu wejdź.
Dobra, już. Daj mi chwilę.
Mnie tam i... Mam pomysł. I mnie prze... I nie tam przemyślcie jako zakładnika.
Dobra.
Dobra. No to idź przebierz. To mnie teraz... Jako mnie... Czekaj, czekaj. Dobra, no. Będę... Muszę mnie prowadzić.
Dobra, witam was naukowcy. Przyprowadziłem tutaj naszego więźnia. Okej. Chodź, chodź. O mój Boże.
Co to jest?
Nie mam bladego pojęcia, ale wygląda to...
Czy oni tutaj, czy oni tutaj coś tworzą?
On... Najwidoczniej tak.
Patrz, kto tu jest!
<gasps> To jest o tym... Chwila. Czy to jest ten założyciel tej sekty?
To jest chyba on.
Mhm. Musimy chyba się go pozbyć.
No.
Ej, dobra. Asher, chodź tu.
No.
Można tam wejść na górę?
Czekaj, to jest jego nazwisko.
Tak.
Tu jest pisze jego nazwisko.
Jak on się nazywa?
Wa- Wallace Brin chyba. Albo Wallace Bren, nie wiem, jak się czyta.
What? Dziwne imię, ale dobra. Chwila. <gasps> Jest tutaj zasilanie.
Gdzie? A chcesz się wyłączać?
Coś kliknąłem.
Co się dzieje?
Hm, mam pewien pomysł.
Co się stało? Zaraz.
Coś chyba powinienem odłączyć.
Nie wiem, czy coś powinienem tutaj klikać.
Wiesz co? Pora, pora pozbyć się tych naukowców.
Dobra. To ja też biorę swój pistolet i zabijamy ich. Dobra, chodź.
Koniec tego, naukowcy! Szybko.
Ale krwawa robota.
Ech, dobra, wiesz co? Zobaczmy, co jest tutaj. Eee, ech.
To jest znowu chyba jakieś centrum badań.
Najwidoczniej tak, ale tutaj... Oj, oni coś chyba tutaj chcą stworzyć.
Chyba ch- chcą... Po co?
Nie wiadomo.
Nic już nie stworzą.
Dobra. Są jakieś wyniki jakiegoś lekarstwa. Słyszysz?
Słyszałem.
I w sumie to pisze, że kilka prób się nie udało. Że wytestowali na, na tych właśnie potworach i dwa razy y, wzmocniło, a raz zabiło całkowicie.
Mój Boże. Wiesz co? Chodźmy stąd, znajdźmy wyjście po prostu z tego miejsca.
Dobra. Oni... A co jeśli oni byli też normalnymi ludźmi, tylko zostali do tego zmuszeni?
Teraz już nieważne. Zabiliśmy ich. Chodź.
Co to jest?
Tu się da przejść.
O. E.
Okej. Nie wiem, czy coś tutaj jest.
Co to? Nic to chyba nie robi. Nie wiem, co to jest.
Dobra, wiesz co? Wyjdźmy stąd, bo najwidoczniej nic takiego nie ma.
A to co to? Nic chyba. A może to otworzymy? Chodź tutaj.
O to ci chodzi?
Aha!
O! Tu są ich sprzęty.
Tak. A tu co jest?
Rozumiem. Te- Tego lepiej nie rozwalać.
Tutaj co jest? O! Aha.
Dobra, lepiej stąd wyjdźmy.
<gasps> Patrz!
Co?
Trzy kanistry!
<gasps>
Ale teraz pytanie, co się stało z naszym autem, co się stało?
Wiesz, wiesz co? Mam pomysł. Weźmy, schowam po prostu te karnistry do plecaka, który mam i postaram.
Ale zmieścił ci się? Zmieścił ci się?
Chyba tylko dwa się zmieszczą.
Dobra, no. Dobra, to schowaj.
Dobra.
Ja wezmę też jedną, ja też w sumie wezmę jedną. Dobra, wziąłeś wszystkie?
Tak.
Teraz będzie mi się ciężej biegać z takim oporem. Co ty? A może byśmy to wysadzili z dymem? O tutaj to. Bo są jakieś zasoby chyba ich.
Nie wiem, czy to bezpieczne. My też możemy wszyscy pójść.
O, dobra. Zostawmy to lepiej. Też jakieś zasoby są, jakiś kaktus. Co to jest?
O mój Boże.
Co to?
Nie wiem.
Czy jakaś komórka, jakiś...
Nie mam pojęcia.
Nie wiem, co to jest. To chyba nic nie znajdziemy już.
Dobra, idźmy w inną stronę.
Co to?
Musimy się chyba zawrócić.
A tutaj byliśmy już. Tu jest pracownia. Dobra.
Tak. Ja sam.
No, trzeba iść chyba.
A tu co to jest?
Gdzie? Tam? W prawo?
Nie, to tylko jakiś tutaj
To jest jakiś pokój, jakiś przesłuchań chyba?
pokój.
Nie wiem.
Coś możliwe, że takie. O, a nie, tutaj stąd przyszliśmy.
Tam byliśmy?
Nie wiem, tutaj może.
To jest w ogóle do otwarcia? Może jakiś guzik tu jest?
Nie.
Security.
Spróbujmy coś tutaj znaleźć.
O!
Udało się.
Teraz chyba tutaj trzeba kliknąć. Tak? O!
<coughs> Co jest?
Nie wiem. <coughs> Co to było?
Nie wiem, coś chciał chyba nas uśpić albo zatruć. Nie wiem, wyjdźmy stąd.
Tutaj jakiś danger? Dla, tylko dla personelu.
Nie wiem, czy chcę tam wchodzić.
Co to jest? Rozbite szyby?
O mój Boże. Da się tu wejść? Da się.
Co to jest?
Tutaj jest coś pod prądem. Nie chcę tego.
No też nie chcę. Da się tutaj przejść gdzieś jeszcze?
Chyba nie.
Klikam, to nic się nie dzieje. Hmm. Nie wiem. Idziemy chyba dalej.
Mhm. A tutaj?
Gdzie? Tutaj?
O! To ciekawe.
No, jakaś kon jakaś kons kon kontro kontrolownia? Jak to się mówiło? Nie wiem.
Coś takiego. Dobra, dobra.
Dobra, gdzie możemy jeszcze iść? O, to jest mapa!
Ej! Właśnie. Jesteśmy
A tu jest wyjście!
za nami.
Ja pierdzielę i, i, i z dwadzieścia minut szukałem.
My,
Ja nie mogę, dobra.
my naprawdę, tak samo jak z tym lasem, pamiętasz?
Tak, pamiętam. Teraz jak to otworzyć? Przycisk jakiś?
Chyba tutaj trzeba. Otworzyłem?
Tak. Teraz zatkaj, zatkaj wszystko. Przestań oddychać, bo tu jest jakiś ten. Dobra.
Dobra.
I co?
Jak to gówno otworzyć? Wait.
Cio. Znaczy Boże, nie oddychaj.
Jest.
Dobra. Chodź.
O, tu coś jest, a może coś będzie. Czekaj, przeszukam. Kanister! Pistolet!
Ale te już się nam nie przydadzą. Okej.
Co tu może być? Dron!
Uważaj!
Ała! Dostałem mocno! Idę tutaj. Dobra, ja, ja się spróbuję z nimi zająć tak. Oni chyba nie są aż tacy groźni, więc spróbuję się z nimi bić. Dobra, jeden leży.
Jest tam jeszcze ktoś?
Yy, słyszę chyba jeszcze ich. Słyszę drony, zdejmij je. Ja nie chcę zużywać amunicji na nich. Dobra, szybko. Zabij ich, zabij ich. Dobra. Samolot!
Jest! Możemy stąd uciec!
Szybko, dobra, szybko, siadam, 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 siadam. Co jeszcze?
E, nie udało mi się oczywiście z- złapać tego Wallace'a, bo chciał uciec tam.
Skąd wiesz?
Słyszałem i widziałem, jak tutaj uciekał, ale najwidoczniej te drony nas powstrzymały.
O Boże, dobra. Odlutujemy chyba stąd, nie?
Dobra, wsiadamy.
Gdzie my w ogóle jesteśmy? A no tak, jesteśmy na Grenlandii.
Wiesz, umiesz prowadzić samolot?
No, kiedyś miałem jakieś próby do licencji pilota. Mogę poprowadzić, no chodź.
Dobra, lecimy.